Cześć, witajcie, z tej strony Krypto Wujek. Już mi troszeczkę lepiej, więc przejdźmy do odcinka, bo tutaj troszeczkę się wydarzyło. Bitcoin poszedł jeszcze wyżej, niż się spodziewałem, a to znaczy inaczej, spodziewałem się, dlatego mój stop loss został dotknięty, dlatego miałem tego stop lossa. I zobaczmy też, co tutaj dzieje się na giełdzie, ponieważ DXY, indeks dolara, cały czas idzie do góry, VIX jest cały czas nisko, więc jakby wszystko pokazuje, że teoretycznie dotykamy jakiejś górki, jakiegoś sufitu. SPX, S&P 500, cały czas nowe ATH, indeks US 100 tak samo, mamy tutaj dosyć wysoko, wysoko wyciągnięte te ceny. Total market cap też troszeczkę się dźwignął, <clears throat> szczególnie że Bitcoin poszedł mocno do góry. I tutaj chciałem tylko Wam przypomnieć o tym naszym ostatnim shorcie, który miał miejsce 48 186, gdzie udało nam się go zamknąć na 38 na samym dołku, bo te poziomy były wyznaczone, także to był dobry short. Ten short niestety został zamknięty na stop lossie, minus 26%. No troszeczkę bolało, ale myślę, że damy radę to odrobić. Poza tym nie zawsze się wygrywa, także to jest normalne. I teraz tak, dlaczego tak wyszło? Dlaczego mieliśmy ten stop loss? No po prostu było tu kilka takich poziomów, które mnie interesowały, szczególnie usuniemy sobie to FIBO. Ten poziom tego czerwonego prostokąta, tutaj mieliśmy to FIBO 50%, z tego co pamiętam. Jeszcze sobie tylko rzućmy okiem. Niepotrzebnie usuwałem w sumie. Tak, mieliśmy tu FIBO 50% i była jakaś reakcja, mieliśmy lekki zjazd w dół, ale niestety to nie była ta formacja ABCD, więc niestety to nie było to i stop loss mój był troszeczkę jakby w tej strefie, bo stwierdziłem, że jeżeli wyjdziemy poza tą strefę i będzie ten breakout, to znaczy, że no wyjdziemy jeszcze wyżej. No i teraz druga strefa to jest strefa knota 45 559. Na jednodniówce to widać bardzo ładnie. Już Wam pokazuję. Tutaj mieliśmy tą świeczkę, to było z 11 stycznia 2024 i tutaj jest ten knot, on jest podwójny w zasadzie, o widzicie. I prawie go dotknęliśmy, jeszcze go nie dotknęliśmy, tak samo FIBO 6.1, 6.5, 6.6. To jest ta strefa jakby podaży, tak samo zniesienia i mamy kilka powodów do tego, żeby się odbić od tego miejsca. Co ciekawe jest też to, że Whale Alert dało nam tutaj znać, sorry za biały ekran, dało nam znać o tym, że ktoś przelał 5800 bitcoinów ze swoich prywatnych walletów do Coinbase'a Institutional, co oznacza, że ponad 250 milionów dolarów może zostać sprzedane, co może powodować niemały zjazd.
Więc to było całkiem dużo. Tutaj możecie sobie zobaczyć te adresy. No, na Twitterze w zasadzie było, jeżeli followujecie Whale Alert. Teraz z tego, co widzę, to jeszcze cena troszeczkę idzie do góry, więc ja otworzyłem pierwszą część shorta na tym poziomie 45 322, a druga część shorta będzie troszeczkę wyżej. 46 200, coś około tego. No i mój stop loss jest troszeczkę powyżej tych knotów, bo jeżeli pójdziemy jeszcze wyżej, no to możliwe, że będzie tak czy siak kontynuacja tego ruchu do góry, to wtedy będę się rozglądał za longami. I na tej zasadzie wiem, że to jest troszeczkę nie za ciekawe longowanie, jakby takiego shortowanie takiego ruchu do góry. Natomiast zawsze muszę pamiętać o tym, musimy pamiętać o tym, że kiedy mamy taki ruch do góry mocno wyciągnięty, tak samo w dół, to zawsze pojawi się w końcu ta korekta, to zniesienie takie, które będzie polegało na tym, że gdzieś jakieś poziomy zostaną dotknięte. Bardzo ciekawym elementem jest strategią, może nie strategią, ale dodatkową analizą to jest to, o czym kiedyś wspominałem, czyli dotykanie knotów poprzednich świeczek. I w momencie, kiedy mamy ten wyższy przedział czasowy dni, tygodnie, miesiące, no to wtedy te knoty mają dla nas jakieś znaczenie. W skrócie, jeżeli mamy czerwoną świeczkę, weźmy sobie magnes, jeżeli mamy czerwoną świeczkę, no to dolny knot zostanie dotknięty prędzej czy później, prawda? Jeżeli mamy zieloną świeczkę, to górny knot zostanie dotknięty prędzej czy później. Na tej zasadzie to wygląda. Więc jeżeli uznajemy, że mamy powód do longa, tak jak tutaj, no to możemy spróbować zrobić take profit na tym poziomie. Tak samo jeżeli widzimy, że cena dojeżdża do tego poziomu, to możemy spróbować shortować na tej zasadzie. I jeżeli ktoś lubi zmianę totalną 180 stopni ceny, czyli jak jesteśmy na dole, to nagle zawraca albo na odwrót, no to wtedy jak ktoś lubi tak handlować, to będzie to dla niego dosyć dobra podstawa do tego, żeby otwierać lub zamykać pozycję. Żeby Wam pokazać dokładniej to troszeczkę, to musimy sobie tutaj troszeczkę to wyczyścić. Aha, jeszcze tylko dokończę, zanim Wam pokażę te poziomy, że na 4-godzinówce już mieliśmy RSI na wysokim poziomie, więc jakby to jest kolejny pokrywający się wskaźnik do naszego rysunku, do naszych poziomów, mówiący nam, że możliwe, że będzie zmiana kierunku ceny. Więc bierzcie to pod uwagę. Ja sobie to schowam i pokażę Wam te właśnie knoty, czyli Untapped Monthly, czyli to są knoty, zobaczcie sobie, to są knoty niedotknięte przez cenę To znaczy wcześniej były niedotknięte. Miesiące, tak? Czyli tu mamy jeszcze 2 miesiące. Ten wykres oczywiście mógłby być dłuższy, ale nie ma sensu jakby zaznaczać nie wiadomo jak wysoko, jak nisko, no bo to na przykład też dotknięcie 3900 dolarów, czy tam 3700 dolarów będzie trochę mało prawdopodobne. Tak samo tutaj mieliśmy 17 567 i kiedy cena odbiła się z tego knotu do góry o 40%, do 24 tysięcy, czy ktoś się spodziewał, że jeszcze raz spadniemy? No nie. No właśnie. Dlatego ja ten knot przesunę teraz do tej świeczki, bo tutaj mamy kolejny. I teraz tutaj mamy 15 437 plus, proszę Państwa, zobaczcie, i tutaj mamy świeczkę 23 595 dolarów. I zazwyczaj jest tak, z tego co widzicie, zresztą możecie sobie na wykresie sami to zaznaczyć, nawet w darmowej wersji TradingView to nie ma żadnego z tym problemu. Możecie zauważyć, że cena najczęściej robi tak, że ona przebija się przez ten poziom i on nie ma większego znaczenia, on po prostu działa jak magnes ściągający cenę do siebie. Tak samo tutaj mieliśmy, kiedy to było? W marcu 2022 rok, mieliśmy tutaj 48 tysięcy i co zrobiliśmy? Dotknęliśmy ile? 671 dni, 22 miesiące to zajęło, żeby dotknąć z powrotem ten poziom. I teraz dokładnie ten knot będzie znowu tu na poprzednim miesiącu, na styczniu tego roku. Więc jak widzicie, na tej zasadzie to działa. Tak samo jest na tygodniówce. Już wyłączamy to. Tygodniówkę zobaczmy sobie. Tygodniówki tutaj też były dotknięte wszystkie, także jak najbardziej ładnie to wyszło. Ja tylko sobie to poprzenoszę. To też była, o, tygodniówka plus miesięczny. No świetnie. Świetnie to wygląda. Tutaj jeszcze może... A, to jest niedotknięty. Ten został dotknięty. Zobaczcie, dotknęliśmy poziom z 16 200 dolarów i nawet się od niego odbiliśmy. Także to jest bardzo ciekawe, moim zdaniem. Bardzo ciekawe. Dobra, nie będę przedłużał. Ja sobie to później posprzątam. Jeszcze tylko dniówki pokażę. Ten miesięczny muszę schować. Gdzie te dniówki? Poczekajcie. On top daily. Tutaj mamy trochę większy syf, ale jakby to też ma jakieś znaczenie. Także jak najbardziej można to brać też pod uwagę. Przejrzyjmy sobie jeszcze tylko alty, bo tutaj też jest dosyć ciekawie. Ethereum próbuje się przebić z tej strefy podaży, próbuje też ją pokonać, pójść jeszcze wyżej, z tym, że na razie jeszcze się w niej trzymamy, mieliśmy knot, także zobaczymy, co wyjdzie. Tutaj BNB troszeczkę wyskoczyło, zrobiło breakout ze swojego trójkąta, ze swojej flagi, więc obstawiam, że jeżeli to ma być ten ruch, jeżeli to jest ten ruch, to BNB może dolecieć nawet do dniówki 347 dolarów, a może nawet jeszcze wyżej 357 dolarów, więc miejmy nadzieję, że to się uda, chyba że Binance tutaj nam zafunduje coś, jakieś ciekawe newsy. XRP wygląda na to, że zaczyna zawracać na poziomie 50 centów, tak samo mieliśmy wcześniej w zeszłym roku, że przy tych 48 centach troszeczkę zawracaliśmy. No i teraz znowu mamy taką okazję. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Cardano na razie nie będę komentował, Solany też nie, Dota też nie. Chciałem Monero skomentować, bo tutaj bardzo ładnie jakby ta strefa zadziałała i nie spodziewałem się tego, totalnie się tego nie spodziewałem, że Binance wyjedzie z takim tekstem, że no, będą usuwać po prostu Monero z Binance'a, ale na razie tylko to była wiadomość, także to jest dosyć ciekawe, że tak tylko wyszedł ten news, to Monero zjechało o 40% do 100 dolarów i dotknęło prosto strefę za 100 dolarów, a ta strefa jest bardzo ładnie dotknięta też wcześniej. Ja niestety, jakby stety, niestety nie kupiłem Monero po 100 dolarów, bo było za późno, to raz, a dwa, wydaje mi się, że musimy jeszcze troszeczkę poczekać, bo jeżeli taka była reakcja na usunięcie Monero, tak samo Monero teraz będzie bardzo negatywnie jakby komentowane, to możliwe, że zjedziemy jeszcze niżej, więc wolę tego nie dotykać, wolę tego jakby nie kupować. Jeżeli miałbym jakby handlować, to myślę, że jakieś shorty ewentualnie bym próbował zrobić, bo jeżeli to zacznie znikać z Binance'a, no to jakby będzie mniejsze zainteresowanie tym coinem, ale nie będę wam tu nic doradzał, po prostu lepiej to zostawić w spokoju. Dobra, to tutaj mamy wszystko omówione. Jeszcze wrócimy z powrotem do Bitcoina, bo mamy tutaj wykres dzienny i wejdźmy sobie na może tygodniowy, bo tak również mieliśmy tutaj to ładne odbicie z 48,9 tysięcy i teraz zobaczcie sobie też, jak zaznaczycie sobie Fibonacciego zniesienie od samego ATH do tego lokalnego dołku 15 tysięcy, to idealnie odbiliśmy się od 6,1, z tym, że reakcja nie jest taka, jak na trend spadkowy by mogła wyglądać, to znaczy cena troszeczkę zjechała w dół o ile? Już wam powiem.
Około 20% i teraz kolejne świeczki, kolejne tygodnie są zielone, czyli idziemy do góry. To jest dosyć ciekawe. Czy zrobimy podwójną górkę, czy dotkniemy FIBO 6,6 czy 6,5 na poziomie 50,5 tysiąca i dopiero wtedy będzie to zniesienie? Możliwe, że tak będzie to wyglądało, bo to globalne zniesienie jakby od samego dołka do tych 50 tysięcy, no to będzie ten taki zygzakowaty ruch polegający na tym, że zobaczymy 32-33 tysiące, czyli to, o czym rozmawialiśmy na poprzednich odcinkach, a jeżeli będzie to jeszcze niższy dołek, no to będzie to 28-27 tysięcy. Więc jeżeli zastanawiacie się nad tym, kiedy wejść, albo czy w ogóle kupować, albo kiedy sprzedawać, no to macie tutaj parę poziomów podanych i to jest wasza decyzja i to jest wasz jakby plan, co zrobicie. Czy będziecie chcieli sprzedać to, co już zarobiliście na górce 50 tysięcy, czy będziecie chcieli kupować w okolicach 32 tysięcy, może trochę więcej w okolicach 28 tysięcy i zobaczycie, co będzie dalej. No bo moim zdaniem to jest tak, nie ma tej korekty z całego tego ruchu z 15 tysięcy, 16 tysięcy. Jest parę powodów do tego, żeby zjechać do tych 32, 28 tysięcy, szczególnie, że mamy halving za niedługo i dużo będzie takich jakby informacji, dużo będzie takiego FOMO troszeczkę później, gdzie jakby ten halving będzie miał wpływ na tą cenę bitcoina, ale jak wiecie z historii, to jakby to zawsze się trochę rozciąga w czasie, więc wydaje mi się, że jeżeli miałbym strzelić albo po prostu powiedzieć wam, jaka jest moja strategia, no to wydaje mi się, że podwójna górka, trend spadkowy, odbicie się od 6,1, 6,5 gdzieś w tych rejonach, albo nawet dotknięcie 25 tysięcy, tak żeby wszystkich przestraszyć i wtedy razem z halvingiem powoli, powoli, powoli do góry. W zasadzie to by było trochę szybsze, musiałbym to tak troszeczkę skrócić, bo troszeczkę przesadziłem z tym czasem, bo tu mamy 2027, także obstawiam, żeby to trwało troszeczkę, troszeczkę szybciej, krócej. Coś takiego. No, 2026, czyli za rok, za 2 lata. Coś tego typu. Jeszcze jeden dołek i później górka, ale to są takie mega czyste spekulacje, a technicznie no to tak, jednogodzinówka, czterogodzinówka i obserwujemy, co się dzieje. Ja usunę te FIBO, bo tutaj już troszeczkę namieszałem, już usuwam.
Tutaj aktualnie na 4-godzinówce mamy tak. Zniesienie, o którym mówiłem, 61, 61, 65, 66, czyli mamy to zniesienie w trakcie, plus te opory, o których wspominałem. Także jak najbardziej ok. Aha, jeszcze miałem jedną rzecz tylko powiedzieć, bo kiedyś dawno temu robiłem analizę wolumenową całego Bitcoina. Wszystkie punkty kontrolne sobie zaznaczałem z całego okresu, jakim jest jakby sens mierzyć, sprawdzać. No nic poniżej jakby tych 8000 nie sprawdzałem, no bo to jest troszeczkę poza tym naszym zasięgiem cenowym aktualnie. I zaznaczyłem sobie po prostu punkty kontrolne, które są otwarte, punkty kontrolne miesięczne, punkty kontrolne tygodniowe i punkty kontrolne dzienne, więc jakby to są bardzo, bardzo ciekawe poziomy, więc podzielę się nimi z Wami. Tylko znajdę ten katalog. Tutaj mieliśmy, tu jest punkt kontrolny z 2021 roku, który jest niedotknięty przez ostatnie 3 lata. 9288 dolarów. I tutaj mamy gdzieś, za dużo tych folderów mam. Gdzie są te punkty kontrolne? Tutaj mamy punkt kontrolny 2022, więc jesteśmy dokładnie gdzieś pomiędzy. Zgubiłem ten folder. On był gdzieś pod ręką. Poziomy miesięczne. Zaraz znajdę, zaraz znajdę. O, tu są. I zobaczcie. Jest syf, co nie? Ale skupmy się na tym, co widzimy, bo ostatni raz, kiedy to edytowałem, musiało być gdzieś w tym rejonie, czyli w sierpniu w zeszłym roku. I od tamtej pory mamy tak. Punkt pivotu czerwiec został dotknięty. Usuwamy. Punkt kontrolny tego dnia 32 tysiące dotknięty, punkt kontrolny 34 tysiące dotknięty i tutaj parę punktów kontrolnych plus CME gap, plus pivot dotknięty, także tutaj mieliśmy dużo powodów do shortowania, dlatego tutaj ten wolumen się troszeczkę podskoczył. Jeden punkt kontrolny, później mamy kwietniowy punkt kontrolny z 2022 roku, dotknięty punkt kontrolny, tutaj dniówka, dniowy punkt kontrolny. Jeżeli nie wiecie, co to są punkty kontrolne, to w opisie w filmiku znajdziecie filmik do tego, co to są punkty kontrolne, otwarte punkty kontrolne i jak je sprawdzać, jak je mierzyć. Tutaj mamy otwarty punkt, otwarty pivot, zamknięty w zasadzie. To tak samo tutaj dniówka 45 861 i teraz spójrzcie, co tutaj było.
Tutaj był pivot otwarty, który prawie był dotknięty w marcu, ale nie został dotknięty tak naprawdę i został przekroczony 48 322 dolary właśnie na tej ostatniej górce, plus był tutaj grudniowy punkt kontrolny z 2021 roku i został praktycznie dotknięty co do dolara, co było niesamowite moim zdaniem, plus punkt kontrolny zwykłego dnia, no i tutaj już mamy 50 825 dolarów powyżej, później mamy jeszcze CME Gap 53 666, punkty kontrolne i punkty kontrolne 2022 plus 2021. Czemu to jest punkt kontrolny 2021 i on jest też na dole? Muszę to zbadać. No i tak samo tutaj mieliśmy kilka poziomów, które zostały zamknięte, tak jak ten punkt kontrolny plus pivot. Tutaj mieliśmy pivot otwarty i tutaj był punkt kontrolny z czerwca 2023 plus punkt kontrolny z lipca 2023. Tak jak widzicie, te punkty kontrolne lubią być zamykane. Niestety tutaj brakło troszeczkę tej pary w dół, żeby pozamykać przynajmniej ten punkt kontrolny z marca 2023 i tak samo otwarty pivot. No i sporo też punktów kontrolnych otwartych poniżej. To był bardzo, bardzo mocny ruch 16 tysięcy, także nie dziwię się, że zostały otwarte od tamtej pory. Tak samo tutaj pewnie mamy sporo po tym ruchu do góry. Tutaj jest kilka pozamykanych, tutaj się pewnie parę poresetowało, no ale jakby zrobimy sobie tą analizę i wyślę Wam ten filmik pewnie niedaleko w przyszłości. Zagadałem się znowu 20 minut, sorry. Kończę, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i hej.